Dwie stówki dla niego na minucie, bo kolor dostał. Good luck, have fun, no. Co to znaczy N w duelu? Że to jest wersja N. To nie jest żadne obraźliwe ani rasistowskie. Cały dzień poza domem. Czy jeszcze w środę czeka mnie chodzenie po I K za nowym łóżkiem? Jasny gwint. A co, stare się zepsuło? Dobra, cyk. Dostaliśmy ładny roll harpy. Tutaj mamy scouting. Tak, tak, tak. A, tu scroll był X D D. Dobrze wiedzieć. Dobra, dostałem neck do speeda. Tu bym dostał jeszcze resztę rzeczy. Czyli musiałbym zrobić to, zrobić tak. Czy ja chcę to grać, widzu? Czy ja chcę to grać? Abym zagrał... Czekaj, ja kupiłem harpię, tak? E, czekaj, czekaj, ja kupiłem harpię, tak? Kupiłem, on daje plusa. Dobra, plus. Tak trochę mało tych harpi, coś mi się wydaje, ale... Offense, no nie, na offensa nie ma czasu. Czekaj, jakbym zrobił... Zrobił inaczej, zrobię do D tu, zbiorę to i pójdziemy w tą stronę. Czyli musiała być Gildia i Vortex. Spróbujemy tempo podkręcić, nie? Spróbujemy tempo podkręcić w tej gierce. Dobra, tak, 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 tak. Tak. Weźmiemy to. Ale kurwa, ta podziemia ciasne, takie... Ciasne, ale też spoko i niespoko są, no zależy. Rozstawienie dziwne jest, ale... Ale it's okay, it's okay, tak jak chłop śpiewa, it's okay. Zrobimy siano, mogłem siano zrobić turę temu w takiej sytuacji, no. Malutkie są, malutkie, ciasne, ale własne. To, to, mana, vortex. Zabieram harpię, robimy harpię. No spróbujemy na harpiach szybko zagrać, tak jak ludzie grają, nie? Co jest na środku dołu? Nie wiem, co jest na środku, nie? Nie widzimy. Strong side znowu. Czekaj, czyli to złapane. To tak, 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 tak. I zrobimy tak, vortexik. Harpia, harpia. pięćdziesiąt harpi. No coś tam mogą zrobić. Książkę bym kupił. Jest bless, nie ma blessa. Unlucky. Dobra, lecimy do przodu. Tu musiałbym wjechać na flyu. To wjedziemy na flyu. Raz, dwa. To mogą być harpie, tylko no nie mam, nie mam blessa, kurde. Ale jak będzie więcej tego psa, to też nie będzie tych harpi. Dobra.
Jakaś morala w sobie? Dobra, dwie harpie to whatever, niech będą. Czyli co, bez smoków? Wtedy? Chyba bez smoków wtedy, nie? Chyba tak. Siema, panie George, dzień dobry. Chyba bez smoków wtedy zagramy. Otwieramy browara. Hmm. I działamy. What is noob to up playing Conflux? Conflux mister Fizzy, no. Bez smoka? Ale bez smoka mówię, że tych z dueli, a czy docelowo, to nie wiem, no. W sumie bez dueli smoka, że chcemy szybkie wyjście, tylko żeby zrobić szybkie wyjście, no potrzebujemy dużo harpii, to potrzebujemy blessa, nie? Ale to Terminator przyjechał na meetup, na się wrócił tego zawodnika do Rzeszowa. <laughs> No, no jest koksem, no. Jest koksikiem, to na pewno. No powiem tak, jak mnie rozwój, rozwój będzie trollował, to może być bad news. Dobra. Te, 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 tum. Dobra, cieretum. Bad news everyone będzie. Dostałem blessa w końcu. Kurde, dalej bez blessa biegam. To teraz ja bym się zastanowił, czy na pewno bez smoków, czy jednak ze smokami, ty. He is very good at playing Conflux, is he playing Monere, right? Yes. Yes. O, dodałeś, a mówię, że nie dodasz nigdy. Ja mówiłem, że nie dodam, że nigdy to nie, ale że nie dodam, ale dodałem, bo już tam mnie już odmęczył. Mówię, dobra, dodam ci. Kurde, wygląda, jakbym miał jednak te smoki grać, powiem ci. Do czego ci bless potrzebny? Żeby harpie robiły max damage, bo robią jeden cztery, mają tak pojebany damage, że albo strzelą i zabiją, albo nic nie zrobią, nie? No to jeszcze na Pepo cringe dodam. Nie, na cringe, cringe'a nigdy nie dodam, to na pewno. Cringe'a na pewno nie. Łup, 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 łup. Dobra, czyli tak, musiałbym zrobić to. Musiałbym zrobić tak, X-Peak. No chociaż jednego smoka musiałbym w takiej sytuacji widzieć, nie? Flacha, harpie, no dam im Bloodlusta, X D D, masz. Dobra, czyli tak, tu masz raz, tu boltem dwa, tu bolt trzy. Nigdzie smoka nie widać. Tururuturutum. Dobra, powinny być harpie. Meduzy. A ci to dopiero. Where smoky? Where smoky, widzu? I need smoky, I need money. Dalej smoka nie widzę. Oh my god. Dobra. Ty zrobisz tak.
Boom. Oj, tutaj no nie wiedziałem, że aż tak słabo z dipsami wyglądamy. Dobra, tu go wcymbał. Tu zrobisz tak. Tu go wcymbał. No siano na smoka jako tako by było, nie? Może nie na set, ale na samego smoka. Dobra, robimy tak. Loga. No ten rozwój trochę oszalał. Smoka widzę, ale na dżinach. X D D. Dobra, tam jeszcze smoka widzę. Cofniemy się. Tak, wezmę tego expa. Zrobimy tego smoka w next. Tak, zrobimy. Czyli tak, wezmę expa. Dobra, i robimy tak, tak. tysiąc pięćset, sto dziewięćset, dobra, jest tak. Muszę się cofnąć. No i tu mam nawet dwa smoki obok siebie. Kolejny z puszką, no nie! Kurde, faja. trzydzieści osiem harpi mi chcą za to zabrać. Znowu jakieś ubóstwo. Niepocieszający ten S R dzisiejszy jest, przyznam. To zbić, bo mi zbije token i będzie lipa. On robi tak. No nie! Przestań! Bloodlust, go. Ha! jeden cztery! I zrobiłem minimalny dips, dlatego jest potrzebny bless dla tych wariatów. O, mniejszy stack harpii zrobił tyle samo co tamte wtedy, nie? X D D. Kurde. No i co, dostaję ogórki? No nie wiem, no co go u tego smoka. Tu szarpy. Też ciekawe. To mógłbym zrobić to, żeby zrobić te szarpy w next, nie? Chuj, take it. Dokupuję jeszcze smoka. Zrobimy portal jeden. Ja zjebałem, powinien kupić smoka z portalu, a nie stąd. Fuck! Dobra, what doesn't matter. It's, it's okay. It's fine still. It's still fine. Dobra. Powinien kupić najpierw z portalu, a potem sobie stąd... A nie, wyjdzie na to samo, bo ja tego i tak nigdy nie wezmę. Dobra, we fine, we fine. We fine. Wydaje mi się, czy nie fine. We fine, czy nie fine? I don't know. Potrzebowałbym dwa smoki, jeżeli bym chciał robić te rzeczy. Dobra. Skasuję te dwa ogórki. Tak nie kupię, bo siarki nie mam w sumie. Siarki nie mam, musiałbym siarkę zrobić. Zróbmy tą siarkę. Dobra, zróbmy siarkę, jest siarka. Hmm.
No tu nie będę miał puszki po tym. Dobra. Mała strata. I zbieramy potem to. Potrzebuję jeszcze dotradować potem rzeczy, nie? Smoka nie oddaję, nie ma mowy. Ty zrobisz tak. I ty zrobisz tak, ładny moral. Okej. Dobra, czyli ja tego kupię, ale jak dotraduję staff, więc dotradujemy staff. Dobra, ciach, ciach i ciach. Jeszcze jednego, tak? To jeszcze jeden i jeszcze raz. sto lat, sto lat, niech żyją nam. Dobra, czyli robimy tak, robimy tak. I od następnej tury musiałbym budować wszystko pod smoki, mi się wydaje, nie? Czyli co, siarka, tu mam treasure. Hmm. Jakbym zrobił to i to, czy mogę zrobić już pierwsze cyce? Małe? Wydaje mi się, że mógłbym. Może i by się udało, kurde faja. Mamy ringa do speeda w sumie. Co to za muzyka straszna? Jasny gwizdek. Scary shit. Dobra, cyk. Ogórki. Trochę ogórka chcą zabrać. Dobra, czyli na dwa razy ogóry musiałbym to robić. Ha, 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 X D D. Come on, no największego nie zrobię! Why you do this to me? No nie zrobię największego, no nie, jak miałbym zrobić największego? Jest szansa? Ogórki mają sześć. Jakbym blokował meduzami i bił ogórami? Sprawdźmy, że się uda. No, X D D się uda. Znaczy nie wiem, w sumie może jakaś szansa na to jest jeszcze. Ten stankuje, ten stankuje tu, ten stankuje tu. Ten idzie w ogóra. Ogór dostaje defa, ten mi rzuca kamieniem. Ten jeszcze tankuje tu. A ja bym teraz zrobił tak, żebym bolcował tego, uderzyłbym tego. Ten daje defa, ten staje tu. Ten staje obok. Tam ogórki jeszcze podtankują troszeczkę, poddymią. Poddymiaj tam ogórasku, poddymiaj. W sensie, no to jest, bym powiedział, hardo widzę hardo walka. Bym powiedział mocno hardo widzę hardo. Dobra, i ty robisz tak. No te mrożenie, bym powiedział, całkiem oddaje. Całkiem oddaje. Te ogórki musiałbym spalić. Niestety. Ty robisz tak, dajesz defa. Ty mrozi, mrozi, super! Ty, ta meduza for the win, totalnie.
Ty, zrobiłem! O Boże, to bez straty smoka. I'm so good at this game, man. I'm too good. Dobra, zrobimy tak. Wezmę jeszcze to. I robimy co? Smoki w podziemiach. Trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy. Możemy się wyrobić. Możemy się wyrobić. No dobra. Dobra, sto procent skilla? sto procent skilla, super. Siada, siada. Dobra, robimy te meduzy, mamy to. W sumie tego armorera mogłem brać, teraz mi się tak wydaje. Zrobimy jakieś mie- Co jest? What do you mean, even? Głupie konie X D. Nie! Uff. Close. piętnaście minus kingów. A, to will help a lot. Owka. Owka musi być. No dobra, czyli co? Pójdziemy tu. Tu będę bez portalu, niestety, ale wezmę sobie vortex, zakupię sobie harpię. I co? No i powietrze bym potrzebował, bo się duszę znowu. A może by tak zrobić topkę wampirami? Przecież nie będzie... Idź! Nie przypominaj mi. Nie przypominaj mi takich, bym powiedział, brzydkich rzeczy. Stało to się stało akurat wtedy, no widzu, co ja ci powiem. Ty, z tymi babi to was chyba powaliło dzisiaj w tym serku, czy nie? Wydaje mi się, że trochę tak, chyba. Dobra.
Zmiłuj się. Usuń. Ładować karabiny laserem! Mieszać beton!
Dobra. Level za dziesięć gemów. Quite a lot. Quite a lot. Ale wydaje mi się, że mogę. No dobra, czyli co, zrobiłbym jeszcze to, zrobiłbym to i zrobimy chyba to jeszcze, nie? Zmiłuj się, skipuj. Starczy tego ubóstwa, co? No już za dużo, za dużo dzisiaj. Starczy, też uważam, że starczy. Co jest? Ale tu jeszcze tego. Dobra, jeszcze. Wiksa jakaś, kurde faja. Level za free, za dwa ka golda. Nie powiem co. Co o tym myślę. Kto rządził tym drzewem, to zarządzał.
To już lepszy. No to już lepiej. No. No i to już mi się bardziej podoba. Impreza. Tekst? Przeszedł stara piosenka jak świat. Znam ją. Dobrze jest. Dobrze. Dobrze, dobrze. Dobra, cyk. Bum, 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 bum. Dobra, tego widza co to puścił, pochwalam, pochwalam. Terpel bolid smoka. Może oni śpiewają? O jakimś diku, o jakimś liku i te sprawy. Tak śpiewają.
Dobrze jest. Nie wiem, co jest? Wypadł z chaty, czereśniaku zasrany. X D D? Hmm. X D D indeed. Indeed. Co jest? Kurwa. What?